Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj też takie króciutkie info. Mianowicie dziękuję Wam za pięćdziesiąt subskrypcji. Specjal pojawi się mniej więcej w weekend, ponieważ jadę na biwak i Wam tam nagram taką, taką relację i powinno być w sumie fajnie. Ym, I teraz bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. A teraz recenzja, bo doszedł do mnie nowy koń. Nie, nie jest to ten pan, tylko jest to, tadam, Collecta dwa tysiące dziewiętnaście. Rasy jest, nie pamiętam, nie umiem tutaj w sumie wymówić, ale jest to American Cream Draft? Tak, Draft. American Cream Draft. Jest on bardzo dużym i ciężkim modelem. Jak teraz tak patrzę, to wam w kamerze się wydaje, że on to jest taki pomarańczowy. Bo on ma takie ładne cieniowanie. On jest ładny, szczerze mówiąc. Bardzo ładny. Dobra, zacznijmy od nóg. Kopyt. Kopytka ma duże. Bardzo duże. Szczotki pęcinowe ma takie o. Malutkie. Ajajaj. Ma takie malutkie szczoteczki pęcinowe raczej, ale ma. Płotków nie ma. Strzałki wyrzeźbione ma. Jest to ogier. Może teraz ogon. Ma taki o fajny właśnie. Ładnie rozwiany. Co do jego budowy, jest bardzo ładnie zbudowany. Ładną klatkę piersiową. Ładne łapatki tu ma też ładne. Od góry wygląda tak. Ma, nie ma w sumie aż tak chudej klatki jak, jak on. Lub on. Jest właśnie on bardzo ładnym modelem. Śliczny jest. Jak chcecie go zakupić, to w sumie wam go polecam. Tu ma taką ładną podniesioną nogę i on jest chyba w galopie. Ma... Ups. Mały fail. Ma bardzo ładnie rozwianą grzywę. Bardzo ładny, może teraz właśnie pysio, pysiu, pysiuczek ma śliczny. Ostrość. Pysiuczek ma ślicznusi. Pysiuczek ma ślicznuni. O. Ślicznusi. Ma różową chra-, ma różowe chrapki. O, może tutaj to lepiej zobaczycie.
Może on jest taki ładny. Ma takie śliczne łapki. On jest śliczny. Bardzo ładnie wygląda z przodu. Z boku też. W takiej pozycji też bardzo ładnie wygląda. I jak chcecie, możecie wymyślić dla niego imię, bo on poszukuje imienia. Ale czekajcie, czekajcie, jeszcze wam to nie powiedziałam o wysokości. Jest bardzo wysoki. Teraz dam wam takie porównanie. Macie tego ogiera i klacz Tinker. Widzicie to? On jest o wiele, wiele wyższy. Albo na przykład ym, z klaczą Szajer, z szajerką jest równy. No, szajerka jest wyższa, ale z ogierkiem Tinker to też on trochę tamten, o, ten jest wyższy. Także ten pan szuka imienia. Możecie podawać w komentarzach. Też. No, a jeszcze w tej paczce było coś. Mianowicie wilczek. Też jest bardzo ładny z kolekty. On jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Bardzo ładny jest. Troszkę obtarty, ale jest śliczny. Jak będziecie chcieli dokładną jego recenzję, możecie powiedzieć, to nagram. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia i cześć. P S. Dziękuję za te pięćdziesiąt subskrypcji jeszcze raz.